Program. Dziękuję.
Znaczy tak, ja bym chciał przede wszystkim odnieść się do dwóch kwestii. Jedną przede wszystkim odnośnie słów pana Andrzeja Guły. Panie Andrzeju, bo myślę, że mogę sobie w ten sposób pozwolić na takie stwierdzenie. Znamy się od prawie 9 miesięcy. Od samego początku rozpocząłem dialog z Polskim Alarmem Smogowym, bo zdawałem sobie sprawę, że to jest jeden z najważniejszych NGO-sów. Do tego spotkania zapraszaliśmy również inne NGO-sy, brało w tym udział również ministerstwo. Stworzyliśmy grupę Przyjaciół Czystego Powietrza. To pan od samego początku wiedział, w którym kierunku idzie ta reforma, co chcemy zrobić. To pan oczywiście zwracał uwagę i tak samo i GUOZE o tym, że są nieprawidłowości, ale dotyczące pomp ciepła. Co zrobiliśmy w miesiącu kwietniu? Zabezpieczyliśmy, wprowadzając w tym wypadku obowiązkową listę ZUM, czyli wzięliśmy pana sugestię pod uwagę. Przejrzałem dzisiaj dokładnie korespondencję z panem i u nas w sekretariacie nie było innych postulatów, o których by pan mówił. Co ciekawe, wiele razy pan wspierał nas, chwalił nas pan za nasze decyzje. Sam mi pan powiedział, że szkoda, że pan nie przyszedł wcześniej, bo byśmy na pewno to poprawili o wiele lepiej. Pan zaproponował nam, bo wiedział pan o tym, że będzie program zatrzymany. Pana poinformowaliśmy o tym tydzień wcześniej. Pan ewidentnie przekazał nam informację, że mamy zatrzymać tylko i wyłącznie trzecią grupę dla tych najbiedniejszych, co powiedziałem, że to jest niemożliwe. Więc proszę nam nie wmawiać, że nie był pan zorientowany. 9 miesięcy uczestniczył pan z nami w dialogu. Ja uważam, że w tym wypadku ja mogę się czuć oszukany, bo skoro pan do mnie sam mówił, że jak najbardziej trzeba zrobić porządek, są nagrania z naszych konsultacji, w których pan również brał udział. Proszę sobie przesłuchać swoje wypowiedzi i pan usłyszy, co pan wtedy mówił. Sytuacja o prefinansowaniu, sam pan powiedział, że to jest największa patologia, trzeba to zlikwidować. Teraz pan mówi, że powinna być prefinansowanie, bo zabieramy tym najuboższym. Ja przedstawiłem panu Zandbergowi, że chcemy iść w kierunku 20% finansowania w pierwszej grupie, później 30, kolejne 50. To jest odpowiedź odnośnie konta dla beneficjenta celowego. Czyli pierwsza będą banki rozliczały, ale po pierwszym wypłaceniu pieniędzy i po zrealizowaniu pierwszej części. Więc proszę nam nie mówić i nie wmawiać, że my nie mieliśmy dialogu z NGO-sami, bo my to robiliśmy. I są na to dowody. Mamy zapisy z naszych ksiąg, gdzie wynika, że pan był bardzo częstym gościem u nas. I razem działaliśmy. Przyjechałem do pana na konferencję w Rybniku, gdzie również tłumaczyłem, jakie są patologie, co musimy w tym wypadku zrobić. Więc te ataki na mnie bezpośrednie, indywidualne były bezczelnością. Dlatego też ja się też bezpośrednio do pana odniosłem. Gdyby pan mnie nie zaatakował wtedy, ja bym nie odniósł się w tym wypadku personalnie do pana. Ale mówię, mnie boli jedna rzecz. Od 9 miesięcy był pan z nami w dialogu. Wiedział pan, w którym kierunku idą reformy. Wiedział pan, co chcemy zrobić. Pan nam cały czas mówił, że te patologie to jest drobnostka, to jest 6 tysięcy tylko ludzi.
Więc nie można w ten sposób traktować również i funduszu. Ja na takie coś się nie zgadzam. Ale oczywiście uważam, że najważniejszą sprawą jest program Czyste Powietrze i współpraca, więc ja potrafię odciąć się. Jeżeli pan został obrażony, ja przepraszam, ale mówię, jestem w tym przypadku gotowy do tego, żeby współpracować nadal z NGO-sami i to robię. Rozmawiam z wieloma NGO-sami i każdy mówi, nie rozumie personalnego ataku. Nie powinno być takich sytuacji. Powinniśmy rozmawiać merytorycznie. I pan ten dialog z nami prowadził do tygodnia przed wstrzymaniem. Później pan niestety się wycofał, stwierdził, że pan woli iść po drugiej stronie. Więc raz nosił pan czapkę taką, raz taką. Raz pan nas obrażał, a raz pan nas chwalił. Więc proszę się zastanowić, w którym kierunku w rzeczywistości pan idzie. Dziękuję.
Ja tylko 10 sekund, panie prezesie. 10 sekund. Pan
Rozumiem, że strona rządowa już wyczerpała, tak? Odpowiedzi. To w takim razie otrzymacie Państwo odpowiedź na piśmie. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam posiedzenie komisji. Bardzo dziękuję.
10 sekund chciałem.
Już zamknęłam posiedzenie komisji, także no bardzo mi przykro.
Ja tylko chciałem powiedzieć, że pan prezes myli dialog z monologiem, bo to jest różna rzecz i gdybyście zaczęli działać wtedy, to byśmy nie stracili co najmniej miliarda złotych publicznych
Ja już jest zamknięte jedno
Dziękuję bardzo.
pieniędzy w tym roku.
zdanie, a ja tylko jedno zdanie.
Posiedzenie komisji już zostało zamknięte. Wyczerpaliśmy porządek obrad.
Ale mogę tylko jedno zdanie?
Bardzo dziękuję.
Ja przepraszam Państwa, mnie jeszcze słyszycie, ja tylko powiem, bo ja odniosłam dzisiaj wrażenie, że naprawdę tutaj jak alarm smogowy też, to absolutnie doceniam całokształt pracy. Mówicie Państwo o nieprawidłowościach zgłaszanych w ostatnich miesiącach. Natomiast te nieprawidłowości są od wielu, wielu lat.
Ale to już wiemy, pani poseł, i to wybrzmiewało wielokrotnie na posiedzeniu komisji. Posiedzenie komisji zostało zamknięte. Dziękuję bardzo wszystkim rozmówcom, dyskutantom. Do zobaczenia na kolejnym posiedzeniu.